Nie bój się, już jesteś bezpieczna. Ciii. Przecież umiem chodzić. Mhm. Tak. Rozumiem. Mhm. To jest jak najbardziej zrozumiałe. Mhm. Mam nadzieję, że wiedzą Państwo, na co się decydują. Dziewczynka ostatnio sporo przeszła. Mhm. Będę musiała dokładnie sprawdzić Państwa dokumentację. Proszę, proszę nie brać tego do siebie. Po prostu po ostatniej rodzinie wolimy być bardziej ostrożni. Mhm. Mhm. Tak. Również dziękuję. Do widzenia. No, to po kogo się zgłosili? Po Annabelle. Mam nadzieję, że są świadomi jej sytuacji. Sprawdzona rodzina? Tak, znam ich osobiście. Jedno z nich jest psychologiem dziecięcym. Od dawna chcieli mieć dzieci, ale bezskutecznie. Sama zaproponowałam im adopcję. Ale nie sądziłam, że zainteresuje ich Annabelle. Cóż, skoro mówisz, że sprawdzona rodzina, to chyba nie ma się co martwić. Chcesz kawy? Jakbyś mogła mi zrobić, byłabym wdzięczna.
Czekaj na mnie! Hej, Annabelle. Mamy zamiar bawić się w berka. Chcesz do nas dołączyć? Okej. W takim razie cześć!